Puk, puk, puk. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No okres jest zimowy i popołudniami w tygodniu to ciężko coś podziałać, ale ciągle zastanawiam się, co z tym piecykiem. Piecyk słychać, że odpala, słychać wentylator, ale chcąc go użytkować, trzeba by go przejrzeć. Nie wiem. Ale zabrałem się za lodówkę, ponieważ muszę ją wyjąć. Patrzcie, jakie to jest wszystko grube. No niby solidne, niby okej, tylko tak naprawdę to tyle waży. To z 2 kilo waży. I tutaj mamy lodówkę 12-woltową, model CR65. Tu sobie ktoś tam jakąś taśmą coś kleił. Nieistotne. Musiałem to zdjąć, żeby ją wyjąć, bo jak ją wysuwam tutaj w tą przestrzeń, to jest ciasno. Więc się wczoraj męczyłem troszkę, żeby tutaj się dostać. Muszę ją jeszcze tutaj odpiąć od zasilania. A w jakim to celu robię? Po pierwsze chcę sprawdzić, czy ona wejdzie tutaj. Tutaj czy wejdzie. Dzięki temu zlew, nie wiem, czy jeszcze ten zostanie, czy w ogóle przebuduję to. To by poszło tutaj. No ale żeby znowu to zrobić, zobaczyć, jakie będzie przestrzenie tutaj, to muszę najpierw ruszyć lodówkę i przede wszystkim zobaczyć, czy ona wejdzie tutaj. Ponieważ ta kanapa jest bardzo wygodna, jest szeroka, ma 1,05 m szerokości i widziałem, że są kanapy takie po 95 cm, czyli 10 cm węższe, przez co ten prześwit jest też już większy, ale to już jest kombinowanie, a skoro to jest tak ładnie, oryginalnie tutaj zamontowane, to myślę, że bardziej będę celował w to, żeby zlew, no skup się, zlew przeszedł tu w miejsce lodówki, oczywiście na nowych szafkach, na nowym użebrowaniu, a lodówka przeszła tam. Gorzej jak ona tam będzie zawadzać, bo co innego jest mierzyć miarą, a co innego fizycznie przystawić ją tam do tego miejsca. No to trzeba będzie myśleć nad na przykład Yeti, nad lodówką Yeti, tą BX30 lub 40, tylko że ona też jest taką kolubryną większą. Jeszcze zastanawiałem się, czy jakby już piecyka nie było, czy lodówkę nie dać tutaj. Ale to też jest taki problem, że jak stoję i będę chciał ją wysunąć, to się robi ciasnawo. Więc takie to są dylematy.
Nie siadło. Siadło. Takie to są dylematy. Nie ma co was nimi zamartwiać, więc szarpię tą lodówkę, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie z tego. Troszkę się poprzytulałem z lodówką i jakoś sobie poradziłem. O dziwo wytargałem ją. Jest już tutaj na tym miejscu. No i dylemat jest dylemat, ponieważ lodówka względnie pasuje. Takie nagrywanie po ciemku to nie nagrywanie, ale ogólnie fotel pasażera obraca się. Tu i tak by jakaś mała półeczka, znaczy szafeczka, ścianeczka by musiała być, żeby to jakoś tak obudować, chociaż częściowo. Patrzcie. No, gangrena taka. No, pewnie nikt nie sprzątał od lat. I tak. Nikt nie sprzątał. No i jest dylemat, co z tym zrobić. Czy tak zostawić? Przejście względnie jest. Jak jest stoliczek, no to przejście względnie jest i to jakoś nie ma problemu. Żeby tu sięgnąć, no to ta szafeczka w ogóle by musiała być jeszcze z tyle krótsza i taka będzie. Proszę. Wyjmij, kochanie, jajka z lodówki. Albo kiełbasę. No to można wyjąć na stolik, nie? Nie ma tragedii. Troszkę nachodzi na drzwi, ale to też nie ma tragedii, bo jeżeli by tutaj była cofnięta ta szafka, to jest ok. Ale, gdzie jest miara? Gdzie jest miara? Biorąc pod uwagę Yeti, Yeti jest taka, że na długość tu 58, ale ona by była gdzieś tak, więc jest bardzo porównywalna. Ale jej plusem jest to, że jest węższa, bo ma 38, czyli mniej więcej tu do tego zygzaka, tak? Dobrze patrzę. No, jeszcze odsuwając, to byłaby tylko dotąd, więc automatycznie Te 10 cm jest więcej na przejście. Wysokościowo też jest troszkę niższa, bo ta BX40 jest na 47, to ma 52, a 30 parę jest ta mniejsza. Więc chyba decyzja jest prosta. Jakby ktoś chciał taką lodówkę, to ją będę mógł sprzedać. To jest 12-woltowa model CR00065. Bez zasilacza, tylko była podpięta pod 12 V. Jest, wydaje mi się, dobrze zachowana z zewnątrz, tak bardziej jakaś poklejana, ktoś coś tutaj obklejał. Ale lodówka tak wygląda. Jak ją załączałem, to znaczy jak jest napięcie, to się świeci jedna dioda. Po przekręceniu termostatu załączała się druga. Jak chłodzi, no ciężko mi jest powiedzieć. Sami wiecie, że nie testowałem, ale się uruchomiało. Tu jest tak, że to nie zamyka się tak idealnie, tak o, tylko tak o. No jest ten tryb wentylacji, czyli jak nie używamy, to ona się tu wietrzy. No dobrze, więc chyba BX40 lub 30. Zobaczymy, jakie ceny będą. Przygotowujemy się do sezonu, więc ceny będą coraz wyższe. Ostatnio BX30 była za 1199 zł cena regularna, 1099 w promocji, a BX40 1299 regularna, a 1199 w promocji. I tyle. Dobra. No to tyle z tego odcinka. Następne to będę chciał, to chyba demontował tą szafkę, tylko cholera jest, przepraszam za wyrażenie, ale jest zimno. I popołudniami ciężko się za to zabrać. Ale się nie poddaję. To już jest taka fajna rzecz. Znalazłem. Patrzcie, jak to jest profesjonalnie pomalowane. To jest wszystko w kolorze było. Tu już nie sięgnął pędzel. To jest ten fenomen. Znaczy to jest fenomen w ogóle. Kupujesz takie auto, to melisę trzeba pić, ponieważ to jest artyzm. Artyzm. Co tu ktoś zrobił, ale niestety tutaj rdzawo się troszkę zrobiło przy Prowadnice od drzwi suwanych. Ale to jest takie, no, brązowe, ale jest tu blachy pełno. Jak ja tu przyjadę, szczotą przejadę, rstopa dam, nawet jakbym miał blachę spawać, to jest takie pierdu, pierdu. No dobra, z tych ujęć na tyle. Zabrałem się za demontaż kranu. Kran oprócz tego, że jest podpięty pod wodę, jest podpięty pod prąd, ponieważ jest tu krańcówka, mikrostyk taki. I kolejna profesjonalna robota. To tylko było zataśmowane. Za specjalnie jedno od drugiego nie było oddzielone. Trochę się obawiam o resztę instalacji w tym aucie. Dzisiaj takie testy chciałbym przeprowadzić. Częściowo już demontuję tutaj to wszystko, ale interesuje mnie to, czy ta kuchenka, to są węże od wody i już zdemontowany kran, ale ciekawi mnie, czy ta kuchenka w ogóle działa i czy działa piecyk, więc na tę okoliczność przytaszczyłem butlę z gazem, podepnę ją i zobaczymy. Ale też przy okazji jest takie niebo, czyli ogólnie ponuro. Chcę zobaczyć, jak ładuje solar. Solar. Co my tu mamy? 13,5, 13,4, 13,9, nie, 5 a 4. Coś tu ładuje. No to dobrze, na te potrzeby, jak tutaj siedzę i coś robię, załączam światło, no to coś tu uzupełnia tego prądu. Okej. Więc dzisiaj testy z butlą. Dzisiaj testy z butlą. Tu jest taki składzik, reduktor swoje chyba lata też już ma. Z czego to wszystko zrobione? Okej. Zaraz podepnę butlę, dokręcę, zobaczymy, jak to śmiga, czy to śmiga. Takie tam pierwsze komplikacje. Butla, reduktor, ale tu nie widzę żadnej uszczelki. Nie wiem, czy ten kołnierz, który tutaj jest, to jest wystarczające, ale mam taki magiczny worek Podpisany uszczelki butla gaz reduktor, więc teoretycznie powinien pomóc ten patent. Uszczelki, nie uszczelki, posprawdzane. To w ogóle nie jest ten gwint. Już nie pamiętam, jak miałem na tamtej butli, ale musiałem mieć reduktor z innym gwintem. Albo przejściówkę. Albo przejściówkę, która była na ten mniejszy gwint i na większy. To na razie nie posprawdzam. Skoro nie poszło mi z kuchenką, to doczepię się do tej szafki i spróbuję ją zdemontować. Tu już takich jakichś dwóch wkrętów nie ma. Są dwa. Wszystko tu jest w ogóle na gwiazdkę montowane, co jest ciekawe. Każda śrubka to jest gwiazdka, więc ciekawe. No nic, spróbuję to odkręcić najpierw front, drzwi, etc., etc., żeby się tego powoli pozbywać. Żeby się powoli pozbywać. I tyle. Tak, śruby podkręcane, drzwiczki podkręcane, to się trzyma. Na górze się już nie trzyma tak bardzo, ale nie chcę odejść. I taka ciekawostka. Tu jest śruba. Tu jest śruba. Czyli miało być łatwo, szybko i przyjemnie, a wydaje się, że pewnie tu gdzieś, o, też jest śruba lub jakiś element, który to skręca. Dobrze, więc działam dalej.
Chyba udało mi się rozbebeszyć tą frontową część. Okazało się, że jeszcze tak. Tu śruba, tu śruba, 2. Tu i tu 4. Tu i tu to 6. I tu jedna to 7. 8, 9 i tu 2. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21 wkrętów, z czego dwóch nie było. I to wszystko. Skup się, czy to nie wszystko trzymało front. Tu jeszcze mi coś nie puszcza. Może się na farbie trzyma. Albo tu jest coś jeszcze. To jeszcze chwila. Wszystko jasne. Tu jest jeszcze taki mocowanie na patencie. Ktoś to po prostu skleił. To było sklejone. I teraz tutaj mamy elektryczny mordownik, czyli lampka podłączona pod to oraz kontakt. I to wszystko tu umieszczone. No to demontujemy. Tutaj ktoś już pomyślał i dał kostkę, więc o tyle fajnie, że te 12-woltowe kable są zabezpieczone przed zwarciem. No i tutaj mamy gniazdko, które muszę odpiąć. Tu jest w ogóle podwójne dno. I taki wychodzi odcinek o szafce, ale żeby już tego wszystkiego nie rozkręcać, bo tu jest milion śrubek i kręcenia jest dużo, postaram się po prostu odkręcić tą belkę, prawdopodobnie na której to wszystko się jeszcze trzyma i powinna mi cała szafka zejść, bo do tej belki tutaj to się już nie trzyma, bo są boki odkręcone i łatwiej mi będzie to rozkręcać, jak już będę miał zdjętą całą szafkę. Więc kręcę NCPNC, ta już nie trzyma, tamta prawdopodobnie też już nie trzyma, więc pozostają mi dwie śruby do odkręcenia.
1-0 dla mnie. Szafka zdemontowana. Patrzcie, izolacja jest, ale to jest taka izolacja, jakaś gąbka. Czy to jest alufox przyklejany? Ciężko mi powiedzieć. Gąbka, wzmocnienia jakieś do sufitu, co by śruby mogły być przykręcone, ale ciekawe, jaki to jest stelaż, konstrukcja jaka. No okej. Założenia do końca dzisiaj niezrealizowane z gazem, ale z szafką jak najbardziej. To teraz sobie mogę spokojnie odkręcić. Ten imbus marketowy daje radę, chociaż no przy tych grubszych śrubach już się objechał parę razy. Jakoś muszę tą lampkę zdemontować. Nie wiem jeszcze jak. No i tyle na razie. I z takich aktualizacji tego grzyba też już wywaliłem. Ładne kantówki, porządne, solidne. Ale szczerze mówiąc, ta cała szafka, no taka solidna, nie bardzo pojemna, a ona parę ładnych kilo ważyła. Parę ładnych kilo ważyła. Więc myślę, że moja szafka, która tutaj będzie po przebudowie, bo będzie też mniejsza, ale będzie zrobiona z lżejszej sklejki, z lżejszej konstrukcji, no to też będzie zawsze parę kilogramów do przodu. Ale to jako ciekawostka, zobaczcie, jaki ktoś sobie trud zadał, żeby o tyle podwyższyć tą boczną ściankę z tej i z tej strony, to dał tutaj jeszcze śruby. I patrzcie na to w ogóle. Kurtyna! Takiej śruby to jeszcze nie widziałem i to jeszcze na gwiazdkę. I ona wchodziła tu, wchodzi po to, żeby to przytrzymać. Więc męczę się dalej. Ja pitole. Ja pitole.